Dzień dobry, witam na kanale premmarket.com. Dzisiaj prezentujemy urządzenie do wertykulacji trawnika. Wertykulacja trawnika jest to najważniejszy zabieg, który wykonujemy w ciągu roku na trawnikach. Ta pierwsza wertykulacja jest najważniejsza. Wykonujemy ją najczęściej w okresie marca, kwietnia, kiedy temperatury powietrza sięgają powyżej 10 stopni. My już w tym roku takich temperatur doświadczyliśmy. Jest to zabieg, który powoduje rozluźnienie darni, oczyszczenie z wszelkich zanieczyszczeń, mchów i innych rzeczy, które się skumulowały w darni przez cały sezon, przez zimę. Tym zabiegiem powodujemy wyczesanie, oczyszczenie i rozluźnienie. Wertykulacji powoduje rozluźnienie gleby, rozluźnienie darni. Dzięki temu doprowadzamy więcej powietrza, więcej wody, substancji odżywczych. Słabszy trawnik, zniszczony trawnik możemy trochę zregenerować właśnie po tym zabiegu wiosennym poprzez dosiewanie nasion. Jak dosiejemy nasionka, warto jeszcze uwałować. No i czekamy na efekt. Wertykulator firmy STIHL RL 540, wyposażony w silnik kulera o mocy 3 koni mechanicznych. Dedykowany na powierzchnię do 2200 m2. Bardzo duża powierzchnia. Znam przypadki, gdzie chłopaki wertykulują nawet boiska do gry w piłkę nożną. Wyposażony jest w noże, metalowe noże, które sobie rewelacyjnie radzą z ciężką glebą, ze zbitą darnią. Wertykulator firmy STIHL RL 540 jest to duży wertykulator spalinowy wyposażony w silnik kulera o mocy 3 koni mechanicznych. Urządzenie jest wyposażone w wałek roboczy o szerokości 38 cm. Urządzenie jest wyposażone w płynną regulację zagłębiania się. Głębokość robocza wynosi maksymalnie do 25 mm. Jeżeli nie lubicie urządzeń spalinowych, cenicie sobie spokój, ciszę, ogród wolny od spalin, oczywiście mamy w ofercie urządzenia elektryczne, czy też elektryczne zasilane poprzez akumulator. Mamy urządzenie elektryczne sieciowe, model RLE 240, oczywiście firmy STIHL. Mamy nieco insze rozwiązanie, jest wyposażone w noże, jak również mamy do dyspozycji wałek z pazurkami, ze sprężynkami. Noże używamy wiosną, w okresie wiosennym, przy tej pierwszej wertykulacji ciężkiej, takiej trudnej, Natomiast pazurki używamy już w czasie okresu wegetacyjnego latem do bieżącej pielęgnacji trawnika, do wyczesywania zanieczyszczeń, lekkiego tam napowietrzania. Podobnie jest wyposażony wertykulator zasilany akumulatorami z linii AK. Jest to cała rodzina urządzeń zasilanych tymi akumulatorami. Również tutaj mamy noże, jak i wałek. Wertykulator STIHL RLA 240 zasilany akumulatorami systemu AK posiada szerokość roboczą 34 cm. Jest wyposażony aż w 16 noży w zestawie z walcem napowietrzającym i koszem na trawę o pojemności 50 litrów. Głębokość robocza to jest maksymalnie 15 mm. Powierzchnia trawnika do 500 m2. Zapraszamy do zakupu w naszym Centrum Maszyn i Urządzeń w Ligocie Górnej koło Kluczborka, jak również w sklepie internetowym premmarket.com.